No, dzień dobry Wam wszystkim. Cieszę się, że znowu mogę nagrać jakiś film. Idę na spacerek do parku. A co to za samochód? Ja mam skakać przez niego, czy co? No nie, no to jest po prostu nie do pomyślenia, żeby Niemiec yy, w jakiejś tam bramie postawił samochód. No to jest po prostu droga spacerowa dla pieszych. No tak. No. Yy, przyjechał z Hanoweru. No, widziałam właśnie rejestrację. No, bardzo nieładnie stanął. No dobra, słuchajcie. Yy, wyszłam z domu, siedząc cztery bite dni na tyłku i myślałam, że przyrośnie mi do krzesła. Więc mam parasol. O, zobaczcie, mam parasol. Tak, bo pada deszcz ze śniegiem. Yy, ale już jest plusowa temperatura, jest luty się zaczął. Yy, no i prawdopodobnie już tej minusowej w dzień nie będzie. No i co ja wam powiem? To, że trzeba wyjść z domu, kochani. Trzeba rozruszać kości. Trzeba dotlenić się przede wszystkim, bo od razu główka inaczej pracuje. Yy, I nawet ten dzień staje się lepszy. Po prostu nawet i piękniejszy. Pada deszcz ze śniegiem. Yy, pod butami chrupie. Tak, tak jak chyba słyszycie, no. Ale mi na głowę nie pada, więc idę sobie dotlenić się, żeby być po prostu w lepszej kondycji. Ale naprawdę to, kiedy człowiek się dotleni, naprawdę to jest tak ważne, to jest tak istotne, słuchajcie, że naprawdę pamiętajcie o tym, bo naprawdę zupełnie człowiek inaczej funkcjonuje. No tutaj, gdzie obecnie jestem, to już minęło pięć tygodni, słuchajcie, i za dwa tygodnie dokładnie kierunek Polska. Bardzo się cieszę, cieszę się niezmiernie, słuchajcie. No co prawda jeszcze te dwa tygodnie zostały, ale dwa tygodnie, a nie siedem, prawda? Ha?
No tutaj w takich zwykłych bucikach to człowiek gdyby przeszedł, to miałby i buciki mokre, i nogi yy, przemoknięte. Także ja mam traperki lakierkowe. Widać? Chyba widać, nie? No i one są i na zimę, i na wiosnę mogą być, bo czy śnieg, czy deszcz, nie ma żadnego problemu. Nogi mi nie zmokną. Wszystkie moje kochane ludziska, które oglądały, oglądały już moje filmy na moim kanale. Słuchajcie, ja mam ich ponad już tysiąc. <laughs> No, są one o moich podróżach. I takie filmy spontaniczne, to co po prostu miałam na myśli w głowie, to chciałam się tym wszystkim z wami podzielić. Także dla tych, którzy nie wiedzą jeszcze, jestem w mieście Münchberg. Münchberg to są dolne Niemcy. Hmm. Ale teraz słuchajcie, to jest taka ciekawostka, bo my jak patrzymy na mapę, to my myślimy, że tu na przykład gdzie jestem, Münchberg, U z dwiema kropeczkami u góry, to my myślimy, patrząc na mapę, że to są, to jest Górna Bawaria. Guzik, prawda? To jest Dolna Bawaria. Niemcy z kolei patrzą inaczej i określają yy, miejsce, kierunek. Oni patrzą na mapę, ale tak jakby odwróconą. No i każdy, kto myśli, że Dolna Bawaria to jest tam, gdzie góry, Alpy, a nie, to jest Górna Bawaria. No, dla Niemców, a dla nas Dolna. No bo jak patrzymy na mapie, to właśnie to tak wygląda. No to jest taka ciekawostka, yy, yy, której nie znają yy, ludzie, bo to znaczy nie mówię, że nie wszyscy, yy, że, że wszyscy yy, nie znają, tak? Tylko po prostu bardziej garstka ludzi yy, o tym wie. O, to chciałam powiedzieć. No.
Ale czerwono się zrobiło. Fiu, fiu. Czerwono się zrobiło. No. Tak. Fajnie. Ja lubię, jak jest kolorowo. Ajajaj. Jak jest kolorowo, to jest i bombowo. W sensie fajnie. O, widzicie tutaj tą rzeźbę? Pójdę po tym śniegu. No. O, zobaczcie. Nie wiem, czy to są dzieci albo para. Para. Się kochają. Tak, właśnie, kochajmy się wszyscy. Słuchajcie, życie jest tak krótkie yy, i kruche przede wszystkim, że naprawdę kochajmy ludzi, yy, których warto kochać. Dobrych ludzi kochajmy i pamiętajmy zawsze o nich, bo oni są jeszcze, jeszcze żyją i zawsze można się z nimi spotkać, porozmawiać, pobyć, yy, nawet podotykać, złapać za ręce, pójść na spacer, pod rękę, pójść na spacer. No to niestety jest też ważne. Yy, nie wszyscy teraz myślą o tym, ale u wszystkich, bez wyjątku, przychodzi taki czas, że później przychodzą takie różne refleksje i, i ci, którzy myślą, że gadam teraz pierdoły, to niech przypomną sobie to, co teraz właśnie mówię. No i co, zaraz będę kończyć ten filmik. Zrobiłam sobie rundkę po tym parku, ala parku. To nie jest park, to jest takie, takie, a, takie jakieś miejsce przejściowe. No ale i ławki są, plac zabaw tam był, widzieliście. No jakiś tam namiastka jakiegoś tam parku jest, tak? O. O, tutaj macie napisaną tą miejscowość u góry, w lewym górnym rogu. A to jest właśnie plan miasta. O. Idąc sobie, oczywiście robiąc wdech i wydech, wdech nosem i wydech ustami. No i pomyślę sobie, gdzie tutaj pójść dalej.
Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, a przede wszystkim komentujcie, co myślicie o moich filmach, filmikach. Nazywam filmiki, bo są bardzo króciutkie. No powiedzmy, że ten to jest film, bo prawie dziesięć minut trwa, więc ho, kto zechce, to posłucha, popatrzy, a ja będę bardzo, bardzo zadowolona. Życzę Wam wszystkim miłości, zdrowia przede wszystkim i samych radosnych dni.